Każdy z Was może dużo więcej, niż sobie z tego zdaje sprawę. Stać nas na dużo i potraficie takie rzeczy robić, o których nawet nie podejrzewacie. I możecie zarabiać dużo więcej, niż myślicie o sobie. Tylko trzeba mierzyć wyżej. To jest standard, że ludzie nie doceniają własnych możliwości i zbyt nisko siebie oceniają. Ja wiem, że to nie chodzi tylko, bo bycie przedsiębiorcą, biznesmenem, tam jest swoja specyfika, no to większość ludzi tego nie zrobi, większość będzie pracownikami, ale jeśli macie nawet, szukacie miejsca jako pracownik w firmie, w różnych firmach, to trzeba mierzyć nie na najniższą krajową, tylko trochę wyżej. Szukajcie sobie miejsca jako dyrektora. I co, musicie mieć wykształcenie wyższe, kwalifikacje, doświadczenie pracy z ludźmi i tak dalej. Myślicie, że na to wszystko patrzą najbardziej szefowie firm? Nie. Ja 15 lat temu pojechałem na rozmowę taką, wiecie, na stanowisko dyrektora, 100 kilometrów od swojego miasteczka, do dużego miasta, do firmy dużej reklamowej. Tam był nabór taki na stanowisko dyrektora. Było chyba, nie wiem, z 200 osób tam <laughs> sprawdzanych. Trochę się zestresowałem już na miejscu, jak był szef i on jeszcze wynajął specjalnego psychologa, a więc do człowieka specjalistę, który tam <laughs> analizuje ludzi, z którymi rozmawia. Trochę mnie to zaskoczyło, no ale ja byłem na tej rozmowie. Ja nie miałem absolutnie ani wykształcenia, ani doświadczenia w reklamie <laughs> i tak dalej. Miałem odpowiednie cechy, to jest, ja byłem za granicą, zajmowałem się działalnością społeczną, pracą z ludźmi, ale absolutnie coś z tym biznesem nic. I nie dostałem się na to stanowisko, tam dostała się inna kobieta. Jak później z szefem rozmawiałem, bo ja byłem, później się współpracowałem z nim, ale to wspominał, że ja po prostu nie dzwoniłem co 2-3 dni. To jest taki był mój błąd, że ja się tego nie dobijałem, nie narzucałem. Po prostu byłem tylko na tej jednej rozmowie i czekałem na odpowiedź. To taka ciekawostka, ale wiecie, co ja zrobiłem? Ja wróciłem i zacząłem otwierać swoją działalność, otworzyłem biuro pod kierunkiem reklamy, pojechałem później do tej firmy, bo chciałem porozmawiać z szefem, on z tą dyrektorką przyjechał do mnie, zobaczyli, jak to wygląda, co ja przygotowałem do współpracy i powiedział, nawet nie mam mowy czy, tylko kwestia jak. I myśmy ustalili współpracę, byłem takim przedstawicielem, później jak miałem swoją działalność, prowadziłem inne jeszcze rzeczy. I było tak, tam już po 4 latach, ja już byłem zmęczony tymi biznesami na tym <laughs> moim Podlasiu, gdzie ja mieszkałem, to ciężko szło i jak zmieniałem coś i jechałem do Londynu, to spotkałem się z tym szefem, on powiedział, że widząc to, co ja zrobiłem za 4 lata, to moje podejście, on mi od razu zaproponował, mówi, nigdzie nie wyjeżdżaj, przyjeżdżaj do mnie, a to stanowisko dyrektora, ono jest otwarte, mieszkanie służbowe, samochód, wszystko ci przygotuję, abyś tylko pracował u mnie. I absolutnie, ja nie miałem nic, rozumiecie, żadnych tam, po żadnej tam drabinie, po szczeblach kariery ja tam się nie piąłem, nie miałem doświadczenia. To nie jest aż tak niezbędne. To oczywiście nie są tu potrzebne jakieś cechy osobiste, wiecie, kwalifikacje. Jest człowiek, który dobrze pracuje z ludźmi, ale nie jest specjalistą w czymś. No, w tym może się podciągnąć. Ktoś przychodzi na takie stanowisko, załóżmy, nie jest, jest specjalistą, nie potrafi z ludźmi pracować. Można się tego nauczyć. A wiecie, czego się nie nauczyć? Co jest najważniejszą cechą w tym wszystkim? I możecie o tym poczytać i sprawdzić. Na wysokie stanowisko najważniejsza cecha i na biznes partnera to uczciwość. Bo chodzi o zaufanie własnych pieniędzy drugiemu człowiekowi. To on będzie zarządzał moją kasą i moim czasem i ludźmi. I najważniejsze jest, żebym ja jemu ufał. A kwalifikacje tam można dopiąć, rozumiecie? Do tego można wszystko podciągnąć jeszcze i nauczyć człowieka. Ale jeśli nie ma uczciwości, to jak ja mam z nim współpracować, rozumiecie? A to albo człowiek ma, albo nie. Rozumiecie, że to może być i pracownik, i dyrektor, ważne, czy jest uczciwy, to od niego zależy, czy on będzie, czy nie. I to wszystko widać na tej rozmowie kwalifikacyjnej. I tamte CV, te pięknie wydrukowane papierki nic nie odgrywają ważnej roli. Ktoś patrzy na to, ale patrzy i słucha, czy to się wszystko zgadza z tym, co ja później mówię i jak to widać w rozmowie. I tam jest, każdy biznesmen już jest specjalistą, jeśli chodzi o rozmowę z ludźmi, o dobór ludzi. A jeśli ktoś wynajmuje takiego jeszcze psychologa specjalnego, to najważniejsza jest ta spójność i otwartość i szczerość. Jak ktoś mydli oczy, napisał coś, a później tego nie ma, ktoś wyolbrzymia jakieś swoje cechy, <clears throat> to lipa, to nie przejdzie. Nie wzbudza to zaufania. I rozumiecie, taki pracownik no, się nie zaufa mu swojego biznesu. A kiedyś pracowałem z takim, współpracowałem z człowiekiem, który <clears throat> no wyraźnie, wiecie, tak mydlił oczy dla szefa, to nie pracował, jak ktoś patrzy na niego, to on nagle się naprężał i mówił o sobie takie rzeczy niestworzone, no, niezgodne z prawdą. Później jak ja zwróciłem na to uwagę w rozmowie, to on powiedział, przecież to taki marketing, tak trzeba. On jakieś tam czy kursy, czy programy gdzieś tam mówił, że się szkolił <laughs> i że to jest potrzebne, żeby siebie sprzedać, wiecie, wyolbrzymiać. To nie chodzi o pokazanie swoich dobrych cech, a po prostu stworzenie jakiegoś wizerunku, nie wiadomo jakiego, aby tylko to przeszło, aby, rozumiecie, to tak nie działa. Jak ktoś zaczyna po prostu fałszować informacje o sobie, grać jakąś rolę, takie osoby szybko to wyczuwają. Trzeba być prostolinijnym i mówić, ja dlaczego chcę pracować, czy ja chcę karierę robić, czy po prostu kasy nie mam, albo chcę spróbować. Po prostu szczerze mówić. I to nie musi wyglądać, że ja jakiś bardzo ambicjonalny jestem. To nie o to chodzi. Ta szczerość jest najważniejsza. Na temat, co ja umiem, czego nie umiem, po prostu powiedzieć. W tym jestem dobry, tutaj ja muszę się podciągnąć. I tyle. Ta szczerość budzi zaufanie, jest najbardziej decydująca w tym, żeby się dostać na takie stanowisko. A wrócę do pierwszych słów, które uważam za bardzo ważne, że tak ogólnie rzecz biorąc, to wszyscy zaniżamy swoje możliwości. Zapewniam Was, że każdy z Was może zarabiać więcej, może być na lepszym stanowisku, tylko my siebie tam nie idziemy w tym kierunku. Nie wierzymy w to, że to mnie dotyczy. I siedzę na najniższej krajowej, siedzę w pracy, gdzie ktoś mnie tam wykorzystuje, ja tam się źle czuję, czuję, że mógłbym więcej, a nic się nie zmienia. Po prostu pukajcie, otworzą. Trzeba pójść na te stanowiska dyrektorów, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Nie wyjdzie, ale już jest doświadczenie, rozumiecie? Aż w końcu, jak będziecie szli na stanowisko dyrektora, to ktoś pomyśli sobie, no słuchajcie, no jak ktoś przychodzi, to znaczy, że on wie, co robi, rozumiecie? Takiego człowieka, który idzie na to stanowisko, rozpatruje się realnie, porównuje z innymi, że on się do tego nadaje. Jeśli on sam siebie tam widzi. To bardzo ważne jest, abyśmy sami widzieli siebie na tych lepszych miejscach pracy, na tych lepszych stanowiskach i do tego zmierzali. To jest podstawowy problem. My sami siebie nie doceniamy. Zaniżamy swoją wartość i dostajemy wtedy mało pieniędzy, bo inni traktują nas tak, jak my siebie sami traktujemy.